Siemaneczko wszystkim, witam w kolejnym odcinku z Fightman Simulator. Troszkę pograłem, udało się odblokować oczywiście na dwie mapy, w sumie wam powiem, pokażę wam mój cały postęp. W indeksie mamy tutaj skompletowane większość rzeczy, jak możecie zobaczyć. Na farmie też już ładnie nawet troszkę potwierałem. Niestety trochę mi ten odcinek nie zapisało, więc szkoda. Dobra. Farma, pokazuję wam teraz calutką farmę, jak ona wygląda. Tutaj macie krówki jakieś ładnie, fajne, fajne, słodkie, powiem wam, ta farma wygląda tak bardzo, a to bardzo słodko, szczerze powiem. Mi się bardzo mocno podoba. Tu takie króweczki fajne. I zobaczmy, jak wygląda tak z daleka. No, bardzo ładnie. Dobra, jeszcze tylko rękawiczki. Pety zaraz wam też pokażę. Bo już kilka dropnąłem. W sumie nie wiem, co przypomina te rękawice, w sumie te różowe, ale są bardzo takie cute, szczerze powiem. Mi się nawet podobają. I ładnie z nich energię dostajemy. Tutaj 4000 już tego. Weźmy dwie. Sianowe rękawice, jak ja je nazywam. Nazywam, znaczy się. Też takie spoko. Najbardziej nie rozumiem w sumie... Te to są krowy chyba, tak. Tak, te są krowy. A ja mogę wziąć? Ja mogę, dobra. Dwóch nie mogę, ale jedno tak. One są takie fajne nawet, takie biało i w czarne kropki, tak jak oczywiście krowa ma. Mogłyby być też inne kolory, są krowy mają, więc no. Tutaj kury. Słodziutkie, powiem serio, farma wygląda bardzo, bardzo fajnie i słodko i mi się mega, mega podoba. Ta mapka, mam nadzieję, że wam też. Dobra, tutaj pyk, otwieramy. I ostatnia rękawica do pokazania została. Co to jest? Owieczka. Takie słodkie, nie no serio, bardzo, bardzo słodko wyglądają te rękawice, mogę wam powiedzieć. Dobra, tutaj mamy już 34 miliony, siłę mamy zrobioną na fulla. Nie potrzebujemy. Teraz wam pokażę moje pety. Wymaksowane. Bardzo długo mi to zajęło, nawet nie pytajcie jak długo. Nie aż tak długo, ale zaraz wam i tak pokażę wszystko. Mają 44 mnożnik energii, 39 i 34. Mega długo mi to zajęło. To są Epic, Uncommon i Common. Nie, czekajcie. Zwyklak, Uncommon, Common, Epic. Tak. Coś w tym stylu. Dobra, nie wiem, zaraz się... To jest Epic, tak. To jest Rare. Rare, Uncommon, Common.
W Epiku jestem na poziomie Toksika już. Więc jeszcze trochę i może się uda wymaksować, ale bardziej na to się nie staram. Też pokażę wam moje statystyki grania już. Gram już 6 godzin ponad w tą gierkę, jest zaje fajna, mi się podoba, mam nadzieję, że wam też. I zachęcam oczywiście każdego, żeby zagrał i spróbował swoich sił. I mam otworzone 5000 jajek ponad, więc niedługo będzie fajnie już. Dobra, mordeczki, tam już jest kolejna nasza mapa. Ale tą już mapę będzie w kolejnym odcineczku, więc ja się z wami żegnam i widzimy się już na kolejnym odcinku. Pa, pa!